Dzień dobry YouTube, witam Was w kolejnym vlogu. Os-
Pierwszy vlog aktualny, nie, drugi vlog już taki aktualny.
tak, drugi vlog po powrocie do domu. Słuchajcie, ostatnio pod y, ostatnim vlogiem ktoś mi napisał, że wyglądałem jak żul z pod Biedronki, więc, więc postanowiłem e, skoczyć do fryzjera i się ładnie ogolić tutaj po boczkach, skrócić górę.
Strasznie wyglądał.
Zostało mi jeszcze golonko, ale to na wieczór. Także mam nadzieję, że już nie wyglądam jak żul, tylko jak porządny człowiek.
Nie, teraz wyglądasz jak żul z pod delikatesów Centrum, bo to już wyższa półka <laughs> cenowa.
Aha. Żul spod lepszego sklepu, tak? Tak, my jesteśmy w trakcie robienia obiadu, a przy okazji nagrywamy kolejny odcinek Magii Sprzątania.
Miałam magię sprzątania nagrać w tygodniu, ale niestety
No, Agnieszka miała nagrywać Magię Sprzątania w tygodniu, ale niestety, jak wiecie, pokrzyżowały nam się plany, musieliśmy e, zrobić evacuation z domu. Także wszystko, wszystko praktycznie jest obsunięte. Teraz staramy się troszkę nadrobić na weekendzie, ale, ale i tak nam braknie czasu, więc e, będzie więcej vlogów niż filmów stacjonarnych, ale postaram się coś, e, coś z tym zrobić, nadrobić to.
tak nam braknie czasu.
I e, no i co? Nagrywam magię sprzątania, tym razem jesteśmy w łazience. Dużo pytań właśnie pod e, ostatnią magią sprzątania było o łazienkę, o poradzenie sobie z różnymi problemami, które są w łazience, więc postanowiliśmy nagrać taki odcinek.
Jeden, jeden z kilku, który się pojawił.
Tak, jeden z pierwszych odcinków, które będą w łazience. Oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani, to całą playlistę znajdziecie do magii sprzątania pod tym filmikiem. Jest tam kilka filmów już, bodajże pięć. I każdy, myślę, że yy, zasługuje na waszą uwagę.
Po prostu złota playlista. Te filmy, te filmy tak lubicie i potem dostajecie tak, bardzo duże.
Tak. Duże zainteresowanie. Tak, duże zainteresowanie jest właśnie magią sprzątania i cieszymy się, że tworzycie ją z nami, ponieważ wy dajecie również pomysły na to, jakie macie problemy, co byście chcieli zobaczyć i obejrzeć.
Powstają wspólnie.
I tak, tak właśnie powstają kolejne odcinki magii sprzątania. Dobra, ja zabieram się za obiad.
Sprzątam, słuchajcie, biegam, nagrywam, pracuję, wieszam firanki, zasłony, po prostu Armagedon, tyle rzeczy do ogarnięcia, ale już jest bliżej niż dalej. Tak jak Wam Dominik wspomniał, w międzyczasie jeszcze nagrywki. Tutaj rzeczy przygotowane, żeby o niczym nie zapomnieć do magii sprzątania. Po drugiej stronie przygotowane zupki. Bardzo Wam się podobał test zupek z Biedronki, dlatego dostaliśmy bardzo dużo różnych zupek z Polski marki Vifon. I słuchajcie, nagramy taki test, zobaczymy, która będzie mi smakować, która będzie smakować operatorowi. Ja prawie w ogóle, jeżeli już Zjem taką zupkę, to jest rzadkość. Operator od czasu do czasu lubi, na pewno je częściej niż ja, ale słuchajcie, te smaki, które tutaj mamy, to nie są te standardowe, ta żółta łagodna i złoty kurczak, ona jest taka zielona. Tutaj mamy takie bardziej smaki orientalne, tutaj właśnie jakaś kimchi, tutaj lao tai, nie wiem, czy poprawnie czytam, tutaj jest zupa fu. Hmm, ciekawe jak smakuje fu, <laughs> kurczak curry, tutaj ostra kwaśna, no zobaczymy, mamy ich łącznie sześć, także e, zaraz rozstawiamy tło, ja się muszę e, ogarnąć, bo no nie wyglądam, e, nie nadaję się do nagrywek jeszcze, także się ogarnę i siadamy i będziemy nagrywać test zupek.
O, fu.
Jestem bardzo ciekawa zupy o nazwie fu. Może to się tak nie czyta fu, może pu. Cześć pomocniku mój. Cześć, pasowałoby odkurzyć sypialnię. Kto odkurzy? Pan zajęty, ja zajęta. Zaraz będziemy nagrywać kolejne wątki do magii sprzątania. Kto odkurzy? Wiecie, co z tego wszystkiego, co ostatnio się u nas wydarzyło? Nie mieliśmy nawet czasu zabukować wizyty u weterynarza, także w tym tygodniu na początku sobie zadzwonimy i pojedziemy z Lili do weterynarza do Sorc. Zanim zabierzemy się za nagrywki magii sprzątania, to czekamy na kuriera, ponieważ żeby wysłać wygraną jednej z Was, muszę zamówić kuriera. Kurier zabierze paczkę i moja mama wyśle paczkę właśnie do osoby, która wygrała. Niestety nie mogłam tej przesyłki puścić pocztą, ponieważ poczta u nas nie przyjmuje płynów, a tam są właśnie odżywka, e, chyba jest jakiś top albo wysuszacz do, do lakieru, już nie pamiętam, ale wiem, że są produkty płynne, dlatego e, zamówiłam kuriera. E, super, że dzisiaj zabierze tą paczkę, bo jak wiecie, e, początek tygodnia u nas był straszny i myślałam, że jak zamówię kuriera w czwartek, to jednak zamówienia mi nie przyjmą, a okazało się, że przyjęli i dzisiaj dzwonił kurier, że paczkę odbierze. Za... Już idzie? Jest kurier? Tak?
Tak już.
No to super, kurier przyjechał, a ja zaraz idę się kąpać razem z wami i będziemy nagrywać magię sprzątania. Super, po prostu wbił się w odpowiedni moment kurier dzisiaj, a już operator się pytał, gdzie jest kurier, powinien już być, dlaczego go nie ma? No bo wiecie, mamy nagrywki, a chcemy załatwić kuriera i dopiero później wziąć się za nagrywanie, no bo jednak by nam to przerwało. Kolejny odcinek Magii Sprzątania za nami, nagrany, już jest najprawdopodobniej na moim kanale, playlista jest pod spodem, pod tym filmem. Dość taki pracochłonny, bo powiem Wam, że triki, które Wam pokazałam w tym odcinku, jeszcze będą u nas w łazience gościć, ponieważ muszę odczekać kilka godzin i kilkanaście godzin, żeby tego dziadostwa w postaci osadu z twardej wody się pozbyć. Ale jak chcecie wiedzieć więcej, to zapraszam Was do playlisty, która jest na dole. No i oczywiście najbardziej zainteresowana tutaj idzie do mnie. Nie, nie wskoczysz na kosz, kochanie, nie wskoczysz, bo są rzeczy, wiesz?
No, idzie na drapak, bo kosz na pranie nasz to jest dla Lili drapak. Bardzo dużo pytań się pojawiło pod vlogiem, w którym robiłam placuszki bananowe i od razu Wam tutaj powiem, że jest to przepis, który znalazłam na necie, bo składa się z trzech składników, a ja dostałam przepis od jednej z Was na Snapie, ale tam akurat był potrzebny serek biały, a serka białego nie miałam, więc chciałam znaleźć przepis na placuszki bananowe z wykorzystaniem tych składników, które mam, więc ja mam screena w telefonie, więc podam Wam, co dokładnie e, powinno być użyte, z tym, że ja sobie troszeczkę porcję zwiększyłam, bo robiłam dla siebie i dla operatora, więc jeżeli chodzi o przepis, to jest podane jedna druga szklanki specjalnej mąki do naleśników. Ja mam mąkę wrocławską i tam pod spodem jest napisane idealna do naleśników. Jedna druga dużego lub jeden mały banan. Ja użyłam dwa banany, no bo wiadomo, robiłam e, e, dla siebie i dla Dominika, ale zrobiłam tak, że użyłam dwa banany, ale dałam pół szklanki y, mąki i jedną szklankę mleka migdałowego, czyli tylko jeżeli chodzi o y, moje naleśniki, to zwiększyłam tutaj proporcję bananów, a resztę dałam tak, jak jest w przepisie. Także to są te trzy składniki i smażymy na oleju kokosowym. Ja oleju kokosowego y, nie miałam, więc smażyłam na oleju ryżowym. Powiem Wam, że wyszły naprawdę smaczne. Jak tylko będę miała dużą ilość bananów, na pewno te placuszki zrobię, bo e, tylko trzy składniki, które przypuszczam, że każdy ma w domu. No może osoba, która nie lubi mleka migdałowego, to akurat mleka migdałowego nie ma, ale przypuszczam, że zwykłe też spokojnie może zastąpić mleko e, migdałowe. Chyba że Wy macie jakiś fajny przepis na placuszki bananowe, to podeślijcie mi w, no nawet w komentarzu. Na pewno też y, osoby, które czekają na przepis, który ja wykorzystałam, się ucieszą, bo może akurat będą chciały zrobić coś innego. Także już wiecie, co było użyte do placuszków bananowych, bo zatrzęsienie komentarzy jest: Aga, podaj przepis, podaj przepis. Przepis nie jest mój, przepis jest po prostu z neta. Czas mija, a pomadka nadal pięknie trzyma się na ustach, mimo tego, że jadłam i piłam. Ale nie o tym mowa. Pod dzisiejszym vlogiem widzę pytania, co się stało, jaki pożar i tak dalej. Może dzisiaj już nie będę Wam tego wszystkiego opowiadać, bo już nagrywam y, jakiś czas, więc trochę materiałów mam zebranych. Może w kolejnym vlogu tak pokrótce Wam pokażę, co się wydarzyło, jak to wyglądało, no bo widać, że nie każdy mnie śledzi na Instagramie czy na Snapie. A dzisiaj na koniec vloga mam do Was jeszcze jedno pytanie, ponieważ rozkminiam zakup lakierów hybrydowych. Nie wiem, co z tego wyjdzie, to jest na razie tylko taki mój yy, zarys tego, że chciałabym sobie yy, odmienić. Jak wiecie, ja jak na razie używam lakiery zwykłe, w większości są to lakiery marki Essie, ale możliwe, że za niedługo przyjdzie do mnie lampa do hybryd i chciałabym właśnie kupić sobie jakieś lakiery hybrydowe w Polsce. Nie chcę kupować tych, co są dostępne w Boots, ponieważ ja cały zestaw yy, do robienia hybrydy Sensation Nail chyba, nie wiem, nie pamiętam dokładnie. Wiem, że to wszystko, ten cały zestaw i lakiery są dostępne w Boots, miałam i nie byłam zadowolona. Dlatego chciałam się Was zapytać, jakie lakiery polecacie, co, w co warto zainwestować. Wiem, że są przeróżne marki dostępne na rynku w Polsce. Wiem również, że są różne opinie, ale chciałabym zapytać Was, jakie Wy macie zdanie, bo wiem, że bardzo dużo z Was e, używa lakierów hybrydowych, jesteście, jesteście zadowolone. Też bardzo często jak jej rzucam zdjęcie na Insta e, czy na fanpage'u, e, jakiś, nie wiem, nowy odcień, czy wzorek na paznokciach, to mi piszecie: Aga, dlaczego sobie nie chcesz zrobić paznokci używając lakiery hybrydowe? One na paznokciach trzymają się prawie dwa tygodnie, więc naprawdę warto, polecacie mi. Więc chciałabym się Was jeszcze raz zapytać, jakie macie zdanie, jakie lakiery polecacie. Chodzi mi tutaj o lakiery, które będą yy, dobrze kryły, na pewno zdecydowanie dobre krycie, chociaż chyba, chyba hybryda chyba każda dobrze kryje, no nie wiem, nie, tak jak mówię, ja mam doświadczenie tylko z jedną marką, yy, z tą, która jest dostępna tutaj u nas, ale nie byłam z tych hybryd do końca zadowolona. Także polećcie mi jakąś yy, markę, którą macie sprawdzoną i chyba sobie po prostu zamówię w Polsce, przyjdą do mojego rodzinnego domu, a później moja mama chyba kurierem, kurierem wrzuci mi do paczki razem z doniczką e, dla Zami i przetestuję sobie lakiery hybrydowe. Chociaż no, ja nadal uwielbiam malować paznokcie zwykłymi lakierami, nie przeszkadza mi to, ale jakoś tak mnie strasznie korci ta hybryda. Teraz hybryda z każdej strony, wszędzie hybryda i chciałabym po prostu sprawdzić, może będę bardziej zadowolona. Zresztą, słuchajcie, co malowanie paznokci codziennie, czy co drugi dzień, czy co trzeci, to co innego jak e, ściągamy i nakładamy hybrydę raz na dwa tygodnie. To jest naprawdę świetne, świetne rozwiązanie, dlatego chciałabym poznać Wasze zdanie. Dajcie mi koniecznie znać pod tym filmem, a ja rozkminię, y, jakie lakiery, może nie od razu jakąś ogromną ilość, bo nie potrzebuję, ale kilka kolorów bym sobie zamówiła i zaszalałabym. Może coś z tego wyjdzie, może pokocham hybrydy, może przestanę używać lakiery, nie wiem. Także na dzisiaj już kończę, idę sprawdzać, jak tam mój osad w łazience, czy schodzi, czy nie schodzi. Chociaż nie, powiem Wam szczerze, że sprawdzałam i działa. Prawda, operator?
No, dowiecie się z filmiku.
No, zdolniacha ze mnie, zdolniacha, dowiecie się wszystko. Dowiedzieliście się w sumie, jeżeli widzieliście z filmu. Buziaki, dobranoc i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Bye.
Oh, you keep saying fine, but I'm not in line. No, no, not this time.